Chyba najlepiej będzie zacząć ten film od słów „on wrócił”. Tak, nie przesłyszeliście się. Sylwester Wardęga znowu działa w internecie i film, który nagrał, prawdopodobnie zatrzęsie internetem ponownie, tak jak miało to miejsce w zeszłym roku.
Twoja grupa Czarny Kurczak, twoja grupa Czarny Orzeł może pisać i moderować.
Ale przybliżmy trochę sytuację. W zeszłym roku, w październiku, Sylwester Wardęga opublikował film, który nazwał Mroczna tajemnica stuu i youtuberów Pandora Gate. Wyszły wtedy na jaw brzydkie rzeczy, które twórcy internetowi w latach 2000 bodajże chyba 13, 14, 15 robili ze swoimi fankami, które nie były pełnoletnie. Film ten na dzień dzisiejszy ma prawie 10 milionów wyświetleń i jeżeli ktoś go nie widział, to odsyłam do linku, który jest w opisie. Afera, która wtedy wybuchła, była tak wielka, że nawet czołowi polscy politycy, w tym sam premier Mateusz Morawiecki, zainteresowali się całą sprawą, co może wynikało z tego, że zbliżały się wybory, a może po prostu chcieli zadziałać w tym temacie. Nie wiemy tego. W każdym razie pół polskiego internetu i politycy czekali na film Konopskiego, który miał ujawnić dodatkowe nowe osoby, które były zaplątane w całą tą aferę. I sam film pobił rekord Wardęgi i nabił 12 milionów wyświetleń, ale to moim zdaniem było spowodowane tym, że Wardęga pompował ten balonik przez cały okres między dwoma filmami na swoich streamach.
Na to Stewart dostał długą odpowiedź, że dziewczynka preferuje chłopaków ze swojej szkoły, bo oni na przykład znają ją z Reala. I Stuu odpowiedział kolejną głosówką z Dubielem w tle, gdzie mówi, że gada ze swoją ukochaną. I panowie zaczynają się kłócić, która jest bardziej kochana.
W każdym razie po opublikowaniu filmu przez Konopskiego afera wybuchła jeszcze większa i jeszcze bardziej się rozrosła. Na tyle się to rozrosło, że ludzie, którzy mieli udział w tej aferze, zaczęli się nawzajem przekrzykiwać, zaczęli wrzucać jakieś filmy, w których mieli się oczyszczać, mieli przepraszać, mieli mówić, że to nie oni, mieli się wybielać. Ale wracając do Druida. Sylwester Wardęga wrzucił do swojego filmu trzy osoby. Był to niejaki Stuu, był to Boxdel i był to Marcin Dubiel. I o ile Stuu przestał działać w internecie jakiś czas wcześniej i po prostu zniknął z internetu, ale z tego co wiemy został aresztowany w Anglii, gdzie aktualnie przebywał, no był Marcin Dubiel, który według filmu Pandora Gate wiedział o wszystkim, co się działo między Stuu a nieletnimi fankami, oraz był Boxdel, który moim zdaniem w zasadzie zrobił najmniej w tym filmie, nie powinno go tam być, no ale Sylwester Wardęga tłumaczył się tym, że wiedział, więc musiał powiedzieć, bo inaczej nie byłby transparentny. W filmach, które zaczęli nagrywać zarówno Boxdel, jak i Marcin Dubiel, co ciekawe, można było zobaczyć podobieństwo między tym, co robił Boxdel w swoich filmach, a parę dni później wrzucał Marcin Dubiel w swoich filmach.
Właściwie jeden do jednego kopiując, choć nieudolnie. Można było zobaczyć, że Boxdel wychodzi na takiego, który zrozumiał to, co się wydarzyło, przeprasza za to, czuje się źle z tym i chce po prostu jakoś odpokutować. O tyle według Marcina Dubiela został on oskarżony niewinnie, został on pomówiony przez Sylwestra Wardęgę i Marcin Dubiel wysłał sprawę do sądu. W zasadzie chwilę potem znikając z internetu. Jeszcze przy okazji miał kilka filmowych wpadek, które w ogóle nie zadziałały pozytywnie na jego korzyść i zniknął. W zasadzie do tej pory mało co się o nim słyszy. Po jakimś czasie okazało się, że Sylwester współpracuje z Boxdelem, na którego dopiero co niedawno nagrał film, na planie do swojego wspólnego projektu o nazwie Goats, gdzie no, było tam jeszcze kilku innych twórców, oczywiście nie byli sami we dwójkę. Natomiast było to zdziwieniem dla ludzi zainteresowanych całą aferą i troszkę się to gryzło, ponieważ w międzyczasie wyszły informacje, jakoby Boxdel miał grozić Sylwestrowi Wardędze, miał się odgrażać, że wyda swoje 30 milionów na zemstę. No i to tak troszeczkę nie pasowało do tego, że jeden grozi drugiemu, a za chwilę nagrywają razem film. Nikt nie wiedział, o co chodzi w całej tej układance. Na dokładkę, chwilę później okazało się, że Sylwester Wardęga zawalczy na następnej zbliżającej się gali famemma, której włodarzem jest Boxdel i który miał teoretycznie nie mieć udziałów, już miał sprzedać udziały do gali po wybuchu afery, co później okazało się jedną wielką ściemą.
Czy ja podałem taki argument, że przez to, że zrobiłem Pandorę, to macie mi płacić więcej?
Zadałem pytanie.
Czy może jednak było tak, że ja powiedziałem, że tak średnio chcę walczyć i rzuciłem pewną kwotę i wy powiedzieliście, no, że możecie coś takiego mi dać. Ale czy ja na przykład handlowałem Pandorą z wami, że mówiłem, o, ja nagrałem Pandorę, należy mi się ogromny pieniądz. Czy padły takie słowa z moich ust?
Nie mogę powiedzieć, że handlowałeś Pandorą.
Ale cały problem z walką Sylwestra Wardęgi dotyczył tego, jaką garzę miał dostać za tą walkę, która miała wynosić 1,5 miliona złotych i która miała być tak rekordowo duża tylko dlatego, że na Pandorze wybiły się zasięgi Sylwestra Wardęgi w górę. Co ciekawe, Konopsky takie same pieniądze za walkę w Fejmie odrzucił. Ale do rzeczy, bo się rozgadałem o Pandorze, a miało być o powrocie Sylwestra Wardęgi do internetu. 4 miesiące temu, po zacisłej rywalizacji filmowej, nagle pojawił się na kanale Watahy film 4-minutowy, w którym Sylwester Wardęga ogłasza, że on kończy działanie w internecie, idzie do lasu i jak on to powiedział, idzie żyć. Tak więc Sylwester Wardęga znika z internetu, Świat internetu powoli wraca do normalności, na tyle do normalności wraca i do nudy, że Rewo z Gimperem narzekają na swoim podcaście Zgrzyt, że nie ma o czym rozmawiać na swoich filmach. Boxdel upatruje teraz swoje szanse na odbudowanie swojej reputacji i robi to na tyle mocno, że w pewnym momencie postanawia dodać film, w którym można byłoby powiedzieć, że przejmuje trochę rolę Sylwestra Wardęgi i nagrywa film pod tytułem Niebezpieczny celebryta Tomasz Chic, który nabija ponad milion wyświetleń i przyznać trzeba, że jeżeli chodzi o to, co się w nim znajduje, to Pandora to był mały Miki w porównaniu do tego, co robił Tomasz Chic z nieletnimi dziewczynkami. Ciekawostka jest taka, że Boxdel groził Wardędze podczas Pandory z jakimiś zemstami i straszył, że Wardęga będzie miał problemy, a teraz, gdy nagrał film na Tomasza Chika, Tomasz Chic robi to samo Boxdelowi, w sensie nagrywa filmy, grozi mu, straszy, ale Boxdel twierdzi, że się nie boi. Po tym filmie Boxdel zaczyna działać z nowym kanałem o nazwie Banda. Zaczynają się rozkręcać, zaczynają tworzyć nową ekipę jakąś, zaczynają robić streamy, właściwie takie IRL, aż do dnia, kiedy nagle przychodzi 30 sierpnia i właściwie można powiedzieć z bombą atomową, taką w cudzysłowie, wpada Sylwester Wardęga. Bomba ta nosi tytuł Olbrzym Echo Pandory Boxdel, który w 16 godzin ma prawie 2 miliony wyświetleń i w mojej ocenie złomuje Boxdela. Przy okazji wyciągając na wierzch więcej grzeszków samego Boxdela, jak i kilku osób z jego otoczenia. W komentarzach słusznie zauważono, że zapewne termin publikacji nie jest przypadkowy, gdyż niedawno Boxdel wyruszył z nowym swoim kanałem, a już dnia następnego po publikacji, która miała miejsce 30 sierpnia, czyli 31 sierpnia, ma miejsce największa w historii gala Fame MMA na Stadionie Narodowym i jak wiadomo, w tej federacji jednym z włodarzy właśnie jest Boxdel. Co ciekawe, w tym filmie sam Sylwester Wardęga nie kryje faktu z zadowolenia, że ograł właściwie Boxdela.
Stary dziad jest kurwa sprytny.
Ale co więcej, sam zapowiada, że ma więcej tego typu materiału, którego nie może niestety jeszcze opublikować, ponieważ wiążą go umowy z pewną organizacją, której nazwy w tym komentarzu nie podaję. Wielu ludzi, w tym ja, nie wierzyło, że druid z lasu tak po prostu zniknie, ucichnie i skończy z nagrywaniem i wielu czekało na ten moment, który nastał wczoraj, dnia 30 sierpnia, w którym Sylwester Wardęga detonuje coś, co znowu zatrzęsie internetem. Link do tego filmu znajduje się również w opisie tego mojego filmu, a ja sam przyznam, że jestem ciekawy, jak to się dalej potoczy, bo Sylwester Wardęga zrzucił kolejną bombę na Boxdela.
I mam nadzieję, że ci, którzy powinni zostać ukarani przy okazji Pandory, jak i teraz dalej, zostaną ukarani, choć mam świadomość, że żyjemy w świecie, który nie do końca zawsze jest sprawiedliwy. Ze swojej strony zachęcam do zapoznania się z innymi również filmami, do których linki są w opisie. A ja dziękuję, że dotarłeś aż do tego momentu. Jeżeli ten film Ci się spodobał, to możesz zostawić łapkę w górę, jeżeli się nie spodobał, możesz zostawić łapkę w dół. Możesz napisać komentarz, a jeżeli chcesz być na bieżąco z moimi filmami, daj suba, gdyż każdy sub daje mi dodatkowego kopa, żeby robić filmy i powiększać swoją wiedzę w zakresie tworzenia jakościowych materiałów. Ja ze swojej strony pozdrawiam, życzę miłego dnia, cześć!